Dobry, kto to ze mną jest?
Siema ludziska, Adam z tej strony.
E, zaczniemy inaczej. Dobry, z tej strony Predator, czyli ten, który poluje i zbiera trofea, tak? E, mój uczeń, kurwa, jak ty będziesz? Ty, jak ja mam ze trzy metry, to ty musisz być ten, kurwa, komando, tak?
To jest.
Będziesz komando dzisiaj?
To jest komando dzisiaj.
Czyli witamy się od nowa. Dobry, Predator z tej strony.
Dobry komando z tej strony.
Mój uczeń. Byliśmy na zakupach?
Byliśmy na zakupach.
Co my kupili?
Trochę fajnego sprzętu.
Tadam, kurwa, jak to Zezok mówił. Jak mnie kopiał, czekaj ta, bo się zaparowało. O! Łapię ostrość. Muzyka gra, taka jaka ma być. Czyli wiadomo, gdzie my jedziemy, tak?
Tak jest.
Gdzie jedziemy? Do Marszczykowa.
Tak jest.
Poobcinać marszczące Fredy. <laughs> Gościa pytałem, kurwa, ale ta jest jebana ciężka. Czy ona mnie sięga? Kurwa, aż po bicka. Tylko że ja mam chude, bo nie są napompowane, kurwa, białkiem od wiadomo skąd. Ty, ja ważę sto dwadzieścia sześć i mam sto dziewięćdziesiąt, a ty ile?
Ja mam sto osiemdziesiąt sześć i kurde, to jest siedemdziesiąt pięć kilo.
Co ty pierdolisz?
No, schudłem.
To ja cię muszę, kurwa, nakarmić, zapierdalaj tam żarcie.
No. <laughs>
Czyli razem ile ważymy? dwieście?
No to jakoś będzie.
O, ponad dwieście. dwieście kilo, kurwa, wariactwa spod Wrocławia jedzie po was. A teraz jeszcze jedna rzecz. Adam, pamiętaj jak my tańczyli cały, cały zeszły sezon przy remoncie Bizona?
No. A jak nie to?
I było dużo butelków?
Oj, było, chuj czy chuj.
A my tak trzy lata żeśmy ćwiczyli, prawda?
A jak?
E, powiedz mi, ile tam za stodołą się wywrotków nazbierało?
Kurde, dwie wywrotki, jedna ma wszczepka.
Ohohoho! Sprzedałeś?
Sprzedałem.
Zapłacili?
Zapłacili.
Czapkę drobnych masz?
Mam.
Pokaż.
A proszę bardzo.
O kurwancka mać. To się naro... Ja pierdolę, czemu żeś kurwa te pokazał? Bo one świeżo drukowane nas zamknął. <laughs> Klaun nam drukarkę sprzedał. Tak się wystraszył.
No jest.
Dobra, co robimy z drobnymi?
Jedziemy po reksia.
Po reksia?
Po reksia.
Ale jedziemy po denaturata czy po normalnego?
Nie, normalnego, naturalistów nie uznajemy.
Ale ja zrobię ludzi w chuja i nagram denaturata, mogę?
No to nagraj, zobaczymy.
Tylko nasz denaturat jaką ma rurę?
Naszą kurwa ma sztywną kurwa i długą.
I oryginalną?
Oryginalną.
No bo ja słyszałem, że ten denaturat z Marszczykowa, to oni te przedłużali sobie rury, tak?
Kurwa, jebaną pompką, kurwa.
Przedłużali, przedłużali. I teraz słuchaj ta ludzie, jak ktoś ma mały kadłubek, pójdzie se przedłuży rurę, no to co tam się dzieje wtedy? Są niesprawności hydraulice, tak? Ale stary knur bolidupski takie kuwa, tabletki brał w kolonie ich Reksia, ale już mu nawet nie pomagały, to teraz lata z protezą, znaczy się z traponem. <laughs> I małego kocha dwa razy dziennie. <laughs> Jak to tam pisali często w komentarzach, mama go nie kocha, za to prosiak bolidupski dwa razy dziennie. I dlaczego oni ciągle mówią o bólu dupy? No właśnie od tych zabaw agonalnych, nie? Fu, kurwa, ale oni są obleśni. Cały czas, że każdy ma do nich ból dupy, ból dupy. No wiadomo, kurwa, głodnemu chleb na myśli. <laughs> I wracając do przedłużanej rury, słuchaj ta, jak jest małe ciałko, kurwa, i mała rura, to wszystko jest okej. Ale jak do małe ciałko, jedno i drugie, obdzwoniło wszystkie strony z branży X X X o przedłużenie rurki, nikt się nie chciał zgodzić, no to kurwa była transplantacja. Ktoś im od jakiegoś umrzyka dał kurwa długą niebieską ułę. No i se kurwa przykładali, jeszcze mnie pozdrowił kurwa bludnym palcem na... <laughs> A czemu tak kręcił, nie? Bo tak lubi podobno zboczenie stary. A teraz na poważnie. Dlaczego oni se przedłużają rury? No bo wziął sobie jeden z drugim przyczepę na wyrost. No i ich mała fajka ile tam sięgała? Nawet nie do burty, nie? No i było tak, przyczepa powiedziała, słuchaj no mały, jak nie dasz rady wypełnić mojego wnętrza nasieniem, to idę w dzierżawę do kogoś, kto ma porządną rurę w oryginale. No i się spieli. <laughs> Kuwa, dorobili sobie rurę. Ale ponieważ, tak jak mówiłem, ciałko było wątłe, no to kuwa poszło na zamianę, nie? Teraz taki brązowy dzik obrabia ich przyczepy. <laughs> Adam, chuj to to jest na Reksia. Może zostanie. Teraz następna rzecz. A widziałeś, ile ja mam pod chałupą butelek i w garażu? W kanale?
No, trochę tak jest też.
Kurwa, jedziemy po merca?
Jedziemy, kurwa.
Nagramy merca? Tam to u mnie będzie połowa tego. Nie no, trochę więcej, bo merc kosztuje trochę więcej niż połowa Reksia. Ale dobra, życzymy wszystkim udanej niedzieli i niech się wam we łbach nie popierdzieli. A te dwa małe chuje z Barszczykowa zalecam się wam schować, bo jadę po was z Adasiem. Przyjedziemy, kurwa, najprawdopodobniej e, zielonym Dodge'em Demonem. Jak będzie, kurwa, tam taki jąk, taki jak demon robi, posłuchajcie se na YouTubie. To znaczy, że kurwa Predator i kto? Mój uczeń? Jakżeś się nazywał? Komando!
<laughs> Z zestawem startowym lecimy do was, także papaty, do zobaczenia. Podejrzewam, że nie dojdzie do spotkania, bo wam kurwa głębosze opadną i się zakopiecie gdzieś tam kurwa w garażu. Aha, stary, a tobie to dobrze radzę. Kup se kurwa szpadel tego fi Fiskausa, co tak reklamują na internetach, w YouTubie. Idź się kurwa zakop w lesie sam, bo jak ja przyjadę, to kurwa będzie jeszcze gorzej.